A dzisiaj dziamdziaki.
Serio, ten mecz to ja mogę wyciąć? Nie ogarnąłem, jak w ogóle się steruje tą postacią. Dwóch gości w piwnicy i świnia. To brzmi jak idealny film na YouTube'a. Dzień dobry, z tej strony ja, Kizior pięćdziesiąt dwa. W dzisiejszym niesamowitym odcinku zagramy sobie postacią, która zaintrygowała mnie do tego, żeby obejrzeć wszystkie części Piły. I powiem tak, im bliżej jedynki, dwójki, trójki, tym bardziej zajebiste filmy. Im dalej oczywiście gówno, jak wszystko w obecnych czasach. Twórcy filmów nie uczą się na błędach, przez co nowsze filmy są bardziej gówniane od starych. A Kizior nowsze filmy stara się robić lepsze od starych. Hmm? Także na poczet tego wspomnę o tym, co robi buildzik, którym mamy zawarte Grim Embrace, czyli za każdego powieszonego surwa dostajemy token i w momencie, gdy mamy cztery tokeny, nieskończoność, widełki, czarny pan, czy jak to chcę sobie nazywać, wszystkie generatory są zablokowane na czterdzieści sekund i aura obsesji jest pokazana przez sześć sekund. Dying Light. Zostajesz obsesją z jednym z survivorów. Ten survivor dostaje trzydzieści trzy procent ściąganie z haka, healowanie i tak dalej. Za każdym razem, kiedy powiesisz kogoś innego niż obsesję, dajesz token, ale obsesja musi być jakby żywa. Jeżeli obsesja jest żywa, wszyscy survivorzy, którzy nie są obsesją, dostają trzy procent kary na naprawianie genów, leczenie się, sabotowanie hooków i tak dalej za każdy token, czyli no z dwanaście procent wolniej, więc spoczko. Dissolution, kiedy zranisz Survivora, yy, no to przez dwadzieścia sekund aktywuje się ten perk i kiedy on jest aktywny, a surv zrobi fast volta przez paletę, to ona instantowo pęka, łamie się, niszczy, nieważne. I kolorofobia, Survivor, który jest w twoim terror radiusie, dostaje karę pięćdziesiąt procent do healowania się. I skill check rusza się o pięćdziesiąt procent szybciej, więc dosyć dużo. Czy taki buildzik siądzie? Nie wiem, ale może się o tym zaraz przekonamy, także startujmy! Armand! No ogólnie co mogę wie- powiedzieć, widzowie? No niezbyt wiem, kiedy rzucać te trapy na głowy surwów, bo jednak jest to umowne, bo jedni wrzucają na sam początek, inni na sam koniec. Różnie to bywa, nie? I teraz kwestia jest taka, czy lepiej jest właśnie to zrobić na początku, czy później, bo jednak na początku surwy mogą bardzo łatwo i szybko sobie zdjąć to i jakby nic z tym nie zrobisz już, nie? Także no szkoda bardzo, że nie dowiedziałem się tego, jak to robić na początku, aczkolwiek no uczymy się, gramy pierwszy raz, pierwsze, pierwsze rzeczy są zawsze grane na początku, wiecie, na chillaucie, na spokoju, co ma być, to będzie, nie? O, ta już tam przybiegła z powrotem.
Tyle mogę powiedzieć, guys. Dobra, dostałem na cio ciosa. Oczywiście giga mocna paleta, jak zwykle. Stand up, hold ambush. Okej, czyli to jest mniej więcej coś takiego. Spoczko. No, ja podejrzewam, że ja tu żadnego haka nawet nie zrobię, nie? Bo no, ciężko się gra tą postacią, z tego co ja wiem. No właśnie. Tym bardziej jak się trafia na ludzi, którzy już dużo grają w tę gierkę, a ja gram pierwszy raz. Jestem malutki i biedniutki. No i to jest jeszcze taka mapka, że wiecie, no, duża jest. No, oni siedzą po dwóch i walą, no to... O, we trzech siedzą i <laughs> walą nawet, no to never mind, to siedzą chłopaki, może grają sobie razem. Balance landing, no problem, bro. No właśnie, no nie, nie, nie ma sensu, nie ma sensu totalnie się tutaj w ogóle nawet denerwować, nie ma sensu, bo jestem tutaj niszczony jak za dawnych dobrych czasów. O, chyba nie tak chciałem to zrobić. <laughs> Zapomniałem, że mam Dissolution. Także nie zdziwię się wcale, jak zrobię sobie tutaj jednego haczka co najwyżej. No bardzo bebe, bardzo bebe, chłopacy. Ty... No ten mecz, serio, ten mecz to ja mogę wyciąć. Dobrze, dostała chociaż hita. W trzy sekundy, no zaraz oni mi skręcą dwa geny, bo oni na sto procent grają razem, albo chociaż we dwóch. No jeszcze... Kurde, ale mnie to denerwuje, że ta klawiatura mi tą myszkę naciska, czaisz? Oj. Nie tak miało być. Jak się zakłada to? Tak. Okej. Prawy przycisk myszy. <laughs> Teraz już wiem. <laughs> No, więc jakby... Dostaliśmy pierwszy token. Okej. No, także co? Zrobiliśmy sobie jeden hack. Super, świetnie, niesamowicie. O. No nic, no co, lecimy za Ejdą. Męczymy ją ile wlezie. Dojeżdżamy, no. Chłopacy, oni nie mieli skrupułów dojeżdżając nas. Gdzie ona znikła? No, no, no. Nie wiem, znikła mi. Ostatnio się dzieje coś takiego, że ci ludzie mi znikają. Ejda pobiegła tam przy ciągniku, to akurat widziałem, nie?
No dobra. Skoro przybiegła po ciągniku, to znaczy, że biega i szuka zdjęcia klaty. I ona teraz tam chce zdjąć klatę na sto procent. Ja po prostu idę i ona jeszcze tego nie zrobiła. Więc automatycznie ładuję ją. <laughs> No jedyna opcja. Jedyna opcja, chłopacy. No nie da się tu zrobić nic więcej, gdyż nie ogarnąłem, jak w ogóle się steruje tą postacią, jak się zakłada klatę. A co dopiero mówimy tutaj o, o gonieniu surwów, o lupowaniu się. Dobra, ta już dostała hita, więc spoko. Już jednego mniej. Dobra, lecę za Ejdą. Ejda to jest pewny kill. A ta typiara nie, to oni się będą wtedy zdejmować i w ogóle na chama wszystko robić. A cześć. <laughs> No, czy ona gdziekolwiek dobiegnie? Raczej chyba nie. Ona jest tak daleko od bram, że to jest po prostu niewyobrażalne, nie? Papatki, buziaczki, laska. Fajnie było, ale się niestety skończyło. <laughs> No, na razie. Pa, pa, pa! <laughs> Urwany kill? Urwany, no. Oni zagrali tak, że mnie zgenraszowali, więc ja sobie przykampiłem jednego chłopa, no. A że to akurat siadł ty, Alex, no to nic nie poradzę na to już. Nie lubimy ludzi, którzy mają w niku Twitch T V, albo YouTube, albo TikTok, albo inne promocje swoich social media, bo to jest nubskie, nie róbcie tak, to jest bebe. I w ogóle takie zachowanie powinno być karane gułagiem. I to nie w Call of Duty. Może uda się teraz trafić troszeczkę lepszą mapkę i... Next gierka. No, mapka troszeczkę lepsza, ale niestety nie dla mnie, gdyż yy, no nie grałem za nich za dużo. Ona wyszła jak była Stranger Things, ja wtedy pograłem chwilę, potem nie grałem wcale. Stracili jakby prawa autorskie do tejże postaci, do mapy, musieli to wyłączyć. No i co? Nie nauczyłem się jej zbyt dobrze, przez co teraz jest tak, jak jest, że nie znam tej mapy. No, znam ją tyle, co sobie pograłem troszeczkę, nie? O, na górze. Zakradnijmy się tam troszeczkę. Robi tego gena. Wystraszmy chujka. Ale tam jeszcze ktoś jest. Dzień dobry, Claudaddy Daddy. A, dobrze. Stawiasz chyba trzymetrowe kroczki.
Dobrze. Co to za dźwięki? A. Dzień dobry! O, ja baby! Cześć! Jakaś latarka? Nie. Nie, nie, nie. Żadne fajerwerki, żadne latarki mnie tutaj nie okrzesają. Okulary słoneczne zostały założone w idealnym momencie. Spalił to, spalił to, więc spoko. Palą palety. Eee, nie wiem, czemu myślałem, że oni się tu leczą. Dobrze, spalił tą paletkę, świetnie. No chłopacy, idźcie! Zdejmujcie! Chociaż drugi stage by się przydał, nie powiem. Dobra, jest git. Dobra. Dobra, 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 trochę presji zagrane. Tutaj oczywiście też paletka. O, dobrze! Ale tutaj zagrała gierka na naszą korzyść. A ty co tu robisz? Ops. Tobie nie założymy jeszcze klaty. Dwóch gości w piwnicy i świnia. To brzmi jak idealny film na YouTube'a. Wszyscy są ranni, nie zrobili jeszcze ani jednego gena. Mapa troszeczkę mniejsza i od razu zaczęło mi iść lepiej. <laughs> Ten już nie walczy, ten już nie walczy. On ma dość. Chłop ma dość. Zabijasz się czy coś? A, Deliverance? Or fucking what? Nie wiem. Może to... Nie, no to nie mógł być Deliverance, bo on był... Nie miał statusu broken. Skoro nie miał statusu broken, no to nie mógł jakby użyć Deliverance'a, nie? Do odciny! Tamci survivorzy nie mieli dla mnie żadnych skrupułów. Nawet najmniejszych skrupułów. Najmniejszych! Zgenraszowali mnie jeden po drugim. Masz. Tak, że jakby ci było za miło i za łatwo. O, kunia ma.
No i Claudetka. W poprzednim meczu nie byłem w stanie zrobić nic, a tu zrobiłem jedno maksimum praktycznie wszystko, więc udało się, udało się. To nie kwestia czasami killera, to kwestia survivora. Dwight się poddał, bo zagrał jak debil. Chciał chyba latarką albo w jakikolwiek inny sposób chciał mnie pozbawić włożenia sobie na bark tego typa, a ja go usłyszałem i powaliłem i on od tamtej pory stwierdził: nie, nie, to koniec gry, nie będę więcej grał, nie, jesteście chujowi wszyscy, nie będę grał. Także coś widzowie, no prosty wywód nasuwa mi się na myśl, jeśli chodzi o ten mecz, właściwie o te dwa mecze. Nie technika killera robi z ciebie dobrego zawodnika, lecz to, jak surwy poddają się niczym paluszki lajkonika. Coś w ten deseń. Dziękuję bardzo za uwagę, widzimy się następnym razem na filmie na YouTubie i na streamach. Dziękuję bardzo za uwagę, trzymajcie się. Pła, pła.